Przystępujemy do punktu 11. Sprawy różne. Zanim Państwo będą zabierać głos, to ja mam prośbę do radnych. Nie wiem, jak się umówimy. Szanowni Państwo, mam uwagi do oświadczeń majątkowych bodajże 16 radnych. W związku z tym z każdym chciałbym się spotkać, żeby to poregulować, 16 albo 17. Nie mam w tej chwili nazwisk, nie będę operował, bo nie w tym rzecz. No, na pewno nie musi przychodzić, bo pamiętam radny Woźniak, bo on ma w porządku, to jest jedno pewne. Także, a resztę przepraszam bardzo, nie powiem. I myślę, że po sesji po prostu bym zaprosił na górę do pokoju radnego, żeby to uregulować, dlatego że jest taki obowiązek, ja po prostu widzę taką potrzebę. Bardzo proszę teraz w sprawach różnych, kto chciałby zabrać głos jeszcze. Bardzo proszę, pan radny Kornas.
Panie Przewodniczący, ja tylko w kwestii jeszcze tych oświadczeń. Nie wiem, czym było podyktowane reszty radnych. Nie wiem, czy ja tam jestem, czy nie. Ale mi się wydaje, że to jest spowodowane samym prawem, że skoro prawo zezwoliło na jakąś tam ulgę, no to więc w tej chwili każdy nie podchodzi do tego zbyt poważnie, bo wie, że i tak żadnych sankcji z tego tytułu nie ma, więc składamy, nie wiem po co, jaki jest tego cel i przypuszczam, że może to jest ta taka świadoma pomyłka co niektórych radnych. Dziękuję.
No, niekoniecznie, panie radny. Bardzo proszę, pan radny Urbański.
W związku z tym, że padło tu moje nazwisko jako przewodniczącego Rady o tym, że nie dopełniłem swojej formalności, ewentualnie obowiązków, to chciałbym przeprosić rzeczywiście te dwie pani, które na tą komisję przyjechały wtedy w maju wyjazdową. No, czuję się winny i tu nie ulega wątpliwości, jest to poza wszelką regułą. Natomiast no, informowałem tu służby o powiadomieniu, że ta komisja odbędzie się w innym terminie. Jeszcze raz, jeśli zajdzie potrzeba sfinansowania, ewentualnie jakichś poniesienia kosztów, to zwrócę to osobiście. Bardzo przepraszam.
Dziękuję. Bardzo proszę podać mikrofon pani dyrektor Porowska.
Ja mam przyjemność zaprosić Państwa w miesiącu czerwcu na wojewódzką imprezę, która odbędzie się w Rykach, organizowana przez Centrum Kultury, Starostwo Powiatowe w Rykach i Wojewódzki Ośrodek Kultury z udziałem pana burmistrza. Jest to wojewódzki przegląd piosenki dziecięcej i młodzieżowej, śpiewający Słowik. Serdecznie zapraszam 9 i 10, a głównie na tą część laureatów. Jest to naprawdę przepiękna impreza, już po raz kolejny będzie u nas organizowana. W najbliższym czasie, 5 nie ma pana sołtysa, ale też i w imieniu pana sołtysa, w Podwierzbiu odbędzie się impreza Z okazji Dnia Dziecka jeszcze, ale w niedzielę, gdzie jesteśmy też współorganizatorami, serdecznie zapraszam 25 do Bobrownik na tradycyjną sobótkę, a 19 w Rykach odbędzie się koncert w kinie bądź na powietrzu, w zależności od pogody. Najlepsi z najlepszych będą prezentowany dorobek artystyczny Centrum Kultury, ale jest to impreza również cykliczna. Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Bardzo proszę, pan Łukasik.
Jak można mikrofon? Ja się jeszcze chciałem dowiedzieć o te konsultacje w sprawie Centrum Kultury, kiedy one będą się odbywać, czy coś już wiadomo na ten temat? No i nie wiem, czy będą one otwarte również dla mieszkańców, żeby po prostu mogli też przyjść, wypowiedzieć się, czy będzie to raczej w wąskim gronie. I takich jakichś bliższych informacji na temat, gdzie można było się dowiedzieć o planach, jakie są, o założeniach, o tym, czy one przyniosą jakby ograniczenie działalności, czy wręcz odwrotnie, czy rozkwit. Takich trochę informacji, dlatego że po prostu tego nam brakuje, jakby rzetelnej informacji tego, w jakim kierunku będą dążyć te zmiany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że pytanie w tej chwili jest no, trochę na wyrost, dlatego że myślę, że musimy wrócić do źródła, czyli pracodawcy i instytucji, żeby sobie powyjaśniali pewne sprawy, tak jak wcześniej o tym rozmawialiśmy, dalej dopiero będzie można rozmawiać. No, myślę, że jeżeli dojdzie do jakiejś decyzji, to na pewno i prasa się o tym dowie. No. Dlatego, że będzie to przy udziale radnych wielu.
Ale
Czy w sprawach różnych to chciałby, bardzo proszę radny Piwoński, a przepraszam, może pani najpierw Wesołek, pani radna Wesołek, przepraszam.
wiele.
Ja bym prosiła, żeby przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji odnośnie ośrodka kultury byli obecni wszyscy radni, nie tylko przedstawiciele tej komisji, przewodniczący. No teraz byli tylko wybrani przewodniczący komisji. Jak były rozmowy?
Szanowni Państwo, w związku z pismem, jakie wpłynęło, padły określona tematyka. W związku z tym było to wąskie spotkanie, początek do rozmów w szerszym gronie, a dopiero później na forum Rady. Jeżeli chodzi o spotkanie wszystkich radnych z Centrum Kultury, to jest nic innego, tylko sesja praktycznie, prawda? No, ja myślę, że na pewno wszyscy radni będą wiedzieli i czuwali nad tym, co się dzieje, bo ja uważam też, że powinno to być robione przy otwartym kurtynie, co kto ma do powiedzenia, po prostu jakie dalej czynności będziemy podejmować.
I ja jeszcze właśnie odnośnie tej debaty będę nalegała, żeby ona się odbyła w jak najszerszym gronie społeczeństwa.
Żeby powiedzieć, wyciągnąć te bolączki, które ich tam dręczą i po prostu, żeby to było jasne. Bo takich informacji mamy niedosyć.
Bardzo proszę, pan radny Piwoński.
Ja jeszcze tylko w uzupełnieniu tu zapytań sołtysów z, że tak powiem, mojej okolicy chciałbym zapytać o drogę wiodącą z Leopoldowa na Budki. Tam zostały wykopane karpy, one leżą od jesieni. Chciałbym tylko zapytać, co będzie się z nimi dalej działo, a myślę, że jak najszybciej powinny być usunięte. To bardzo bym prosił o interwencję w tej sprawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, bardzo proszę. Proszę pana, a radny jeszcze chwilę, jeszcze radny Piątek.
Króciutko ogłoszenie. Kto z Państwa radnych chciałby uczestniczyć w Komisji Wyjazdowej Oświaty do dwóch szkół Ownia i Dąbia we wtorek po godzinie 8 będziemy jechali, także proszę bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Ja chciałem tylko odnieść się w dwóch zdaniach tutaj do sprawy uchwały o Centrum Kultury i do stwierdzenia pana burmistrza, że nie miał okazji się wypowiedzieć, że artykuł był jakiś tam. To nie były przede wszystkim nasze artykuły, tylko to były listy, które dotarły do redakcji w tym tygodniu i podkreślę, że my nie zwracaliśmy się do żadnego z tych autorów tych listów, żeby nam coś przesłał. Po prostu doszły do list. Burmistrz tak samo miał, no ma taką okazję i po prostu, no ale list od burmistrza nie przyszedł do redakcji. Gdy przyjdzie, na pewno opublikujemy, także tu nie ma takiego czegoś, że myśmy sobie wybrali jedną stronę, żeby przekazała. Po prostu to były listy, to nie były artykuły redakcyjne.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz chciał zabrać głos, tak?
Nie, szanowni Państwo, no, muszę się odnieść do wypowiedzi pana redaktora, ponieważ, panie redaktorze, był pan obecny na wszystkich komisjach, znał pan moją opinię w tej sprawie. Na tych komisjach nie padło nigdy, że chcemy likwidować kulturę, czy chcemy likwidować zupełnie Centrum Kultury. I mając świadomość tego, że ja nigdy nie wypowiedziałem się na żadnej komisji, że jestem za likwidacją zupełną kultury czy Centrum Kultury, otrzymując takie listy, to z takiej typowej rzetelności dziennikarskiej wynikałoby, żebym ja mógł się odnieść do tych listów. Ja nie miałem potrzeby pisania listu aż do prasy, żeby co udowadniać, że to było... Ja to zrobiłem w obecności radnych, pana, bo był pan na komisjach, więc nie rozumiem, jaki miałbym powód jeszcze pisać artykuł do prasy na temat Centrum Kultury, gdzie Jeszcze mleko się nie rozlało, a my już dyskutujemy na temat, co będzie. Więc, ale myślę, że jeżeli widział pan już te listy otwarte, pisane do redakcji, no to warto byłoby, w mojej ocenie, oczywiście, to jest moja tylko ocena, warto było mnie poinformować, że wpłynęły, panie burmistrzu, takie listy, zapytać dwa, trzy pytania mojego zdania na ten temat. No, jak zwykle jest to, no tak to wygląda, ale to mówię, to jest tylko taki mój komentarz do pańskiej wypowiedzi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę jeszcze, tak jest.
No ale właśnie po opublikowaniu listów ma pan możliwość odniesienia się. No my nie będziemy do pana szli z listami, które przychodzą do redakcji przed publikacją, czy jak. No to chyba jest, taka jest kolejność rzeczy. Publikujemy listy, a później ewentualnie adresat może się do nich odnieść, no ale nie przed publikacją. No nie możemy czyichś listów nieść do pana, żeby pan najpierw przeczytał i później do tego się odniósł. No chyba to... Także w tej chwili jest, strony są otwarte.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, czy ktoś w sprawach różnych jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam punkt 11. Szanowni Państwo, punktem 12 to jest zamykam obrady ósmej zwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Rykach. Dziękuję Państwu wszystkim za udział.